Cześć, szczęść Boże. Rozpoczynamy czytanie orędzia Pokoju i Miłości. Zeszyt pierwszy, faza pierwsza, 8 maj 86. Bądź spokojna. Chwała niech będzie Bogu za to, że był tak dobry i dał Ci swój pokój. Zachowam Cię od zła. Bądź dobra i módl się teraz. Jezus doprowadzi Cię bliżej siebie. Daniel. Tutaj właśnie otrzymujesz pokój. Zostaniesz zachowana od zła. Możesz się teraz po tym filmiku pomodlić w intencji dziękczynnej za to, co tutaj otrzymujesz. Za ten pokój, który Ci teraz jest dany przez Boga. Zobaczysz, jak Jezus doprowadzi Cię z czasem coraz bardziej bliżej siebie.